Witam wszystkich w tym videoporadniku. Chciałbym Wam przedstawić drop z generała Yongxin, którego właśnie tutaj
Kici, kici miał. O, misiasz, drapiesz, jedziemy!
mamy. Zobaczymy, co nam niego dropnie.
Kici, kici miał.
Zakładamy rękawice,
Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał.
główka
Kici, kici miał.
i dajemy widocznego tutaj generała.
Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał. Hej, kociaku, ty nie masz żadnych braków. Biorę w ciemno, bo to wszystko jedno. Ty nie mów nic, wystaw swe pazury. Pierw na dole, a później u góry. Oh my gosh! Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał. Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał.
Ok, generał padł. Co my tu mamy? Branża z niebieskich łez, Sokoła, Wachta Zbawienia, Małże, ogólnie bronie na 65 poziom, stalki plus 0,
No i jest imprezowy melanż, nie ma opcji, dzisiaj się rozbierasz.
perły,
Kobiety moje, zabawy we dwoje, potem wpadka i bawię jak twoje.
Sokoła widzę. Ok, lecimy na inne H.
Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał. Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał.
Mamy drugiego.
Będziesz moim kociakiem,
Jeżeli mamy coś w ekwipunku na trucie, to bardzo pomaga.
będziesz moim kociakiem.
Widać, truciem bardzo szybko schodzi.
Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał. Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał.
Ok, bez rękawicy teraz mamy tak.
Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał.
Pawa, biała, niebieska, maska, pan likieru,
Kici, kici miał. Będę ciebie brał, będę chciał, będę miał cały koci szał.
magiczny kamień. Praktycznie tyle. Bierzemy wszystko, potem będziemy wyrzucać. Ok. Zobaczymy, czy jest na kanale numer 3.
Niestety na kanale 3 już ktoś mnie uprzedził, ale z tego co się orientuję,
Niemiec płakał, jak sprzedawał.
powinny być już wiedźmy.
Idzie przez miasto wymalowana niunia i myśli, że jest sexy i błyszczy jak gwiazdunia.
Pokażę wam jeszcze, jak jest drop wiedźmy.
Lecz nie wie, że to ja od dziś tu rządzę całym światem, bo wbijam na miasto Passatem.
Niestety Entus mnie wyprzedził, pozdrawiamy.
Każdy dobry chłopak z polskiej wsi wozi się Passatem w TDI.
Ale jeszcze zobaczymy na inne channele.
Każda fajna niunia dobrze wie, że w Passacie dobrze bawi się.
Ok, mamy wiedźmę.
Każdy dobry chłopak z polskiej wsi wozi się Passatem w TDI.
Wiedźma bardzo szybko pada, a drop jest oto właśnie widoczny.
Każda fajna niunia dobrze wie, że w Passacie dobrze bawi się.
Butelka wina, perełki, upiorna, lalka, tarcze i bronie na 65.
Wbijamy na imprezę, silnik robi klek, kobiety czują pieniądz, mówią o mnie w mieście. Kupiłem go, bo Miras przywiózł go z Niemiec i każda niunia chce w nim siedzieć.
Jeszcze sprawdzimy na jednym channelu.
Aha. Każdy dobry chłopak z polskiej wsi wozi się Passatem w TDI. Każda fajna niunia dobrze wie, że w Passacie dobrze bawi się.
No, uprzedziłem. Zdążyłem.
Każdy dobry chłopak z polskiej wsi wozi się Passatem w TDI.
Drop widać. Perełka, małże, zaczarowanie, no i bronie.
Każda fajna niunia dobrze wie, że w Passacie dobrze bawi się. Bo kiedyś poloneza tańczyło pół świata, więc dziś zatańczymy Passata.
Ok, to by było na tyle w tym poradniku. A jak zawsze, jeżeli się podobało, łapka w górę, subskrypcja, no i oczywiście komentarze. Na razie, cześć.